Dzień dobry, słuchajcie, jak pewnie słyszeliście, zamawiałem. To nie jest lokowanie, no to już pokażę tutaj, to nie jest lokowanie, taką taśmę po prostu zrobili z takiego sklepu. Zamawiałem, słuchajcie, pudło z rekwizytami, bo chcę w tym roku na Pyrkonie wystąpić w cosplayu. Ale nie wiem, czy to się uda w pełni, bo kurde, zamawianie, moi drodzy, na przykład z AliExpress czegoś, żeby było tanio, czasami trwa 2 tygodnie, czasami trwa 2 miesiące. To są rzeczy, które przyszły z Polski, z tego sklepu, ale oni też sprowadzają dużo z Chin, więc też czekałem na to chyba miesiąc. Nie, to nikt mi tego za darmo nie dał. To kupiłem między innymi z pieniędzy, które wy mi czasem wysyłacie w donate. Zobaczmy. Przede wszystkim, czy jest fakturka? Jest fakturka, zgadza się, także tutaj to dodajemy. I teraz tak. Co my tutaj mamy, moi drodzy, się pewnie zastanawiacie. Proszę bardzo. O! Siup. Tutaj mamy materiałowe na onuce. O kurde! Mamy mieszek, to zaraz zobaczycie wszystko. Może dokonamy dzisiaj płócienne spodnie. Czepiec. Worek. Czepiec. I o Boże, dobra. Dokonujemy, moi drodzy, unboxingu i ubrania od razu. Po pierwsze, spodnie. Czy te spodnie... Ej, wyglądają na fajne. Pokaż. Wyglądają na fajne. Ty kurde! Co to za rozmiar? Ale jak się je ubiera? Aha, one są specjalnie takie szerokie. Czekaj, czekaj. Co jest? Dwóch Dawidków? Ty... Ej, nie, no to są jaja jakieś. A dobra, to takie będą... Ej, ktoś wie, czy to tak się nosi właśnie? Ale wór! <laughs> Tak? Ej, bo to jest rozmiar L łamane na XL. Dobra, i no teraz tak. Tutaj jak to się... Tak. A że z dwóch stron i się zakłada. Czyli... Moment. Tak, na zakładkę jakoś? No ale to wtedy... I tym pasem bym musiał jakoś się... O, coś takiego.
Ty, fajne! Ale nie zawiąż to. Bo jak tu zawiążę, to mi spadną, to muszę taki pas, jeszcze taki rzemień sobie dać. Taki, gdzie mam ten pasek? Czekajcie, tu mam gdzieś pasek. O nuce. Where pas? Ja taki pasek miałem gdzieś. A, wiem! O, mam! Pa! O! <laughs> Czekaj. Ale ty, ja w takim worze mam łazić?
Cieszę się, że jesteście.
Wojtek Pyp jest szefem od 2 miesięcy.
No dobra. Muszę teraz koszulę założyć, poczekajcie. Dziękuję, Wojtek. To jest moja koszula. To jest zwykła z lnu. <laughs> Dobra, już zaczyna wyglądać fajnie. To jest moja kupiona w Reserved ogólnie koszula. Zajebista jest, polecam. Z lnu kupiona. Świetna. I teraz tak, to w ogóle muszę schować. Dobra, chuj, już urwane. Teraz tak. Czy ja mogę to przepasać jakoś? Jakimś takim pasem? Cosplay Menela. Nie wiem, ja bym musiał tu... Nie, bo chodzi o to, że tutaj, widzicie, to jest taki pasek. I on tak nie działa. Sznurek muszę taki dać, muszę kupić sznur. <laughs> Źle to brzmi, ale... No.
O. No dobra. Nie, to bez tego pasa, to muszę coś wymyśleć. Dobra, nieważne, to z tym, to ja to wymyślę potem. Krawat. Ja muszę wziąć to. Cicho. Lecimy dalej. Dobra, mam taką torbę z lnu. <laughs> Zajebista. Tu, moi drodzy. O, tu backpack IRL. O. Teraz tak. O. Czekaj, ja muszę jakoś zrobić to. Moment, zaraz wam naprawię tą kamerę. O. O. Momencik. To się zaraz włączy. O! I teraz tak, słuchajcie. Patrzcie, co mam. Mieszek. Chińskie rączki to robiły. Taki mieszek. Tu można zaczepić. Oho. <laughs> Tu będę trzymał pieniądze. Na Pyrkonie. Dobra. Kurwa, teraz czepiec. <laughs> Zajebisty. Ale czekajcie, to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze jest drugi taki moment. Swój chłop. Hop, hop, hop. Plebs. Poczekajcie, jeszcze jest ten. O, <laughs> ten jest piękny też.
Mój panie!
<laughs> Dobra, ale to jeszcze nie wszystko, widzowie. To jeszcze nie wszystko. Uwaga. Teraz będzie hit. Hop, hop, hop! Teraz będzie dopiero hop, hop, hop.
<laughs> Teraz będzie hop, hop, hop. O. Aha. Hop, hop, hop. Tak. Tu. I... Ale to jeszcze nie wszystko, widzowie, bo wy nie wiecie, nie znacie całego... Wy nie znacie całego cosplayu. Patrzcie to. <laughs> Profesjonalne onuce. Tutaj są buty. Zawijasy. Czy pójdę tak na Kosmikon? Chyba nie. I teraz tak. <laughs> Moi drodzy, jeszcze są buty. Takie o. I uwaga. To jeszcze nie wszystko. Punkt programu teraz. Słuchajcie. Uwaga, punkt programu. <laughs> Kosz. I moi drodzy, idę. Idę robić na pańszczyznę. Tylko muszę sobie te zrobić tutaj na plecy. Taki zajebisty. I muszę takie uchwyty musimy zrobić, taki pasek na plecy. O. Dokładnie tak. I teraz emotkę. Emotkę to możesz tak. Daj pieniądz, tak? Żebranie, suba. Daj pieniądz, uwaga.
O, no i masz. <laughs> Daj pieniądze. Dobra, będziemy porobić jakieś fajne. Jeszcze mam, moment, bo jeszcze mam coś takiego. Jest też wersja jakieś przyczepasy. Jest też wersja, moi drodzy, taka. Ale to już jest, <laughs> to jest inna historia. <laughs> Była taka historia. Była. Była taka historia. A jak uważacie, jaki kolor tego jest? A właśnie, to? Nie, biały chyba najlepszy, najbardziej plebejski biały, nie? Albo poczekajcie, jeszcze zrobimy brązowy, a tu jeszcze jest... Patrzcie, co tu jeszcze jest. W nocy. W nocy będę tak chodził przez Poznań. Dokładnie. No. Dobra, ty, a czekaj, a ściągniemy to. Moi drodzy, jak wam się podoba ogólnie outfit? Czy jestem jeszcze za mało chłopski? Masz laczki do tego. Mam, słuchajcie, ale te buty, niestety, słuchajcie, one przyszły z Chin, były bardzo tanie, bo kosztowały, kurwa, chyba z 50 zł, ale nie jestem w stanie ich już zwrócić i to jest rozmiar 45, a nie umiem nawet nogi wsadzić. I niestety chyba będę musiał w swoich butach chodzić, czyli zwykłych Adidasach, ale z drugiej strony tak myślę, nawet i może lepiej, że będę chodził w Adidasach, bo chodzenie w takim chińskim gównie przez 10 godzin, to mogę sobie narobić szkód na nogach tylko i powycierać mi się mogą zrobić pęcherze. Więc w sumie lepiej jakbym chodził w czymś, co ja mam wygodne, moje sprawdzone. Wiecie, o co chodzi? No albo sandały, tak, sandały wezmę. Zwykłe, takie skórzane sandały z targowiska za 30 zł, wiecie, o co chodzi? Takie brązowawe sandały, takie zwykłe, nie?
Najlepsze będą. Tylko teraz jeszcze jest kwestia taka, że ja bym musiał, ja jeszcze muszę posłuchać, co tam jest, muzyczka. Ja bym musiał jeszcze, bo taki pasek mi przyszedł w komplecie. On jako dodatek przyszedł. Ale zobaczcie, jak on jest... Ja nie umiem tego wiązać, bo rozumiem, że to pewnie da się jakoś, jak jest taka tylko klamra, bo tu nie ma klamry, to jest tylko tak. I to się pewnie jakoś tak wiąże. Ja bym mógł z tego coś zrobić, nie? Że tu te mieszki, o, i do tego mieszek sobie przyczepić, żeby mi wisiał. Ogólnie to ten mieszek na eventach sprzedają takie mieszki za kilkadziesiąt złotych, a to z Chin przyszło za, nie wiem, za 15 złotych, coś takiego do cosplayu, nie? Ja wiem, że to nie jest pewnie skóra jakaś naturalna, ale to mi na tym nie zależy, żeby to była prawdziwa skóra. Nawet lepiej, że to jest sztuczne. Dobra, no, moi drodzy, to tyle. To taki tutaj oto wstępny cosplay. Ale spodnie zajebiste, tylko jest problem. Te spodnie są gigaworkowate. Czekajcie, zaraz wam włączę. I nie wiem, co z tymi spodniami, czy tak mam łazić po prostu, czy jakoś je związać? Patrz, poczekajcie. One są takie... No chyba takie muszą być workowate, no. O. Ty, a można by było z tego też zrobić. Hop, hop, hop! Pod ten. Przepaska taka, nie? Też jest okej. Nie no, zrobimy jakby do cosplayu jeszcze jest trochę czasu, widzowie. I będę na pewno jeszcze coś własnoręcznie robił. To są rzeczy kupione. Ale ja jeszcze od siebie będę chciał własnoręcznie parę rekwizytów dodać. Także myślę, że będzie git. Także, moi drodzy, jak chcecie wesprzeć takie akcje, żeby takie streamy były w cosplayu, to możecie zawsze zasubskrybować albo dać suba.
Cieszę się, że jesteście. KOWAL047 jest szefem od 5 miesięcy, jesteś swój chłop, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop.
A tu? A, i jeszcze jest ważna rzecz, słuchajcie, bo tak, ja mówię serio, teraz mówię serio. Tutaj chcę dać plecak IRL do środka i z tym chodzić po Pyrkonie i streamować, kurde, rozumiecie, o co chodzi? Naprawdę, nie żartuję sobie. Tak o. I tu kamerę ja bym zrobił, wiecie co? Tu bym taki wysięgnik zrobił, żeby ta kamera... Kurde, to będzie zajebiste, ja będę jak NPC. Tu dam kamerę, taki pałąk i ona będzie jeszcze mnie widzieć od tyłu, jak NPC-a grę, jak z trzeciej osoby gracie w grę. Ale kurde, zajebiste, tak.
Stary, to tylko muszę tak zrobić ją. No stary, będzie. Dobra, ściągamy, bo się zapocę. A do pocenia będzie Pyrkon, żeby się pocić tam. Tyle, pozdrawiam. Jakbyście coś chcieli skomentować. W ogóle moja rozczochrana fryzura idealnie pasuje do tego, patrzcie. I w ogóle teraz możecie docenić, że moja łysina i to, że łysieję, idealnie pasuje do tego, nie? Bo to jest takie, jak taki chłop niezadbany, spocony taki, że na przykład, patrzcie, nie? Tu jest taka scena, że tak, mój panie, no i widzicie, no i teraz to jest to.